Jesteśmy, proszę Państwa, na planie filmowym spotu Ostoi. To jak widać, tu jest cały sprzęt z nami. Dużo pracy, dużo ujęć, także jak widać będzie się działo. Fajne reklamy można kręcić także w Gorlicach i w Bieczu. Fajne miejscówki, fajni ludzie. Dzisiaj na planie około 12 osób, aktorów, asystentów i dyżurnych, oświetleniowcy, dział dźwięku, operator, no i oczywiście reżyser Daniel Tulicki i moja skromna osoba jako produkcja i współprodukcja.
No tu będą ludzie, tu mamy klucz, tu chcę wypełnienie. Ale tak, żeby kawałek lamp było widać, bo one fajnie w tle wyglądają, ten akcent. Teraz tak, pierogi.
Ja potem swoje.
Przygotujmy dwie tacki z pierogami.
Ja z tej naszej próby wywnioskowałem tak.
Znaczy...
Ona sobie je, ja siedzę i gram na telefonie albo cokolwiek przeglądam.
Tak, to jest, ale zróbmy jeszcze wariant, jak się dosiadasz i podajesz tackę.
Dobra.
I musisz przeskoczyć nagle na ten entuzjazm, nie? Jak kamera przechodzi na ciebie.
Dobra.
Może nie aż tak, nie? Ale wiesz, o co chodzi, nie?
Okej.
Tutaj też się da te rzeczy robić. Nie trzeba Krakowa, chociaż pewnie w Krakowie byłoby wygodniej. Tak naprawdę znaleźć takie pomieszczenia to nie jest łatwe. Szukanie miejscówek do tego spotu zajęło nam tak naprawdę prawie tydzień. Przez tydzień rozpytywaliśmy swoich znajomych, rozpytywaliśmy się na różnych grupach, dawaliśmy ogłoszenia, żeby znaleźć fajne miejsce i znalazło się takie miejsce w Bieczu.
Przed chwilą zostawialiśmy tutaj lampę. Było ją ciężko postawić, ponieważ my tutaj mamy mało przestrzeni, jak widzicie. Będzie ona służyć do tego, żeby świecić przez...
Mamy tu pracę. Nie ma, koniec wywiadu.
Dobra, uwaga, w gotowości. Kamera.
1, 3 na 10.
I uwaga, akcja. Udało się zrobić bardzo ładne ujęcia w mieszkaniu, ale musimy zrobić równie ładne ujęcia przy paczkomacie, żeby nie zmarnować potencjału materiału. Bo jak coś robić, to robić dobrze. Uzalery nie robią byle jak.
Uśmiechu dajemy na twarzy, to tak wie pani, radośnie idziemy ten i troszeczkę zróbmy to tak żwawiej.
Wszystko, co robimy, to sobie musimy mówić i powolutku robimy, nie? Bo i tak muszę zejść tutaj, panowie.
Aha.
Czyli tutaj by jeszcze stołeczek.
Proszę Państwa, i tym oto pozytywnym akcentem kończymy ten backstage. Dziękuję za uwagę.